Akcje profilaktyczne, współpraca z mediami, a przede wszystkim walka o ludzkie zdrowie i życie. Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie kończy dwadzieścia lat.
Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień powstał w dwutysięcznym roku, także w tym roku mamy jego okrągłą dwudziestą rocznicę. Jak możemy podsumować te minione dwadzieścia lat?
No, bardzo trudno jest w takim krótkim przekazie streścić dwadzieścia lat działalności jednostki, która jest i chlubi się tym, że jest jednostką ekspercką. Zatrudniamy specjalistów, mamy też w naszym przekazie, w naszej misji również wszystkie najnowsze, najnowsze rozwiązania dotyczące profilaktyki i terapii uzależnień. Zaczynaliśmy tak naprawdę zgodnie z duchem czasu i wiedzy na tamte czasy, dwadzieścia lat. W obrębie profilaktyki to jest olbrzymi skok, który się dokonał podczas tych dwudziestu lat. Powstała gałąź naukowa, profilaktyka jest teraz już uznawana i badana przez znawców przedmiotu. My bardzo mocno korzystamy z tych zasobów badawczych. Efektem tego są programy profilaktyczne, które już nie są intuicyjne. Powstała baza programów rekomendowanych, które są oparte na dowodach naukowych. Ich skuteczność jest potwierdzona i w tej bazie znajdują się programy, które są adresowane do zupełnie małych dzieci, do młodzieży, do osób dorosłych, ale wszystkie te programy, które są na rynku, w tej bazie programów rekomendowanych, są właśnie programami opartymi na wiedzy naukowej i popartych dowodami o ich skuteczności.
Patrząc na te minione dwadzieścia lat, chciałabym poprosić o wyszczególnienie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jaki on był, jakie nowości przyniósł, nowe akcje, nowe kampanie.
To był dobry rok dla Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień, ale też oczywiście dla naszych realizatorów programów, dla wszystkich naszych oferentów, którzy zgłaszają się do nas w obszarach profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych, przez co należy rozumieć również terapię, działania resocjalizacyjne czy, czy socjoterapeutyczne, prawda, które, które my prowadzimy. I to był rok udany, dlatego że udało nam się ogłosić sześć konkursów, więc były to rozstrzygnięcia dotyczące i zarówno czasu wolnego, czyli ferii i wakacji, ale również roku szkolnego w zakresie działań na poziomie szkoły. Bardzo dużo mamy ofert związanych z sięganiem do tej bazy programów rekomendowanych. A więc to nas cieszy, że, że bardzo wiele podmiotów, szkół, realizatorów sięga po sprawdzone właśnie te, te programy profilaktyczne. I w końcu kampania Nowy Zwyczaj Ograniczaj, którą zainicjowaliśmy dość szeroko i z banerami takimi zewnętrznymi. Bardzo wiele podmiotów profilaktycznych włączyło się w tą, w tą, w tą naszą kampanię. I z jednym z ciekawszych były na przykład gry planszowe, które powstały w związku z tą, z tą kampanią. Dzieci same potrafiły takie, takie fajne gry, <clears throat> bardzo, bardzo edukacyjne i takie, takie, takie ciekawe po prostu stworzyć. Doceniliśmy znaczenie i wagę mediów. W naszych konkursach, które teraz ogłaszamy, media właściwie bardzo bogato oferują nam swoje usługi. Kampanie profilaktyczne, ostatnia kampania Nowy Zwyczaj Ograniczaj, służąca temu, żeby zastanowić się nad tym, co można w swoim życiu ograniczyć, w jaki sposób można kształtować swoje nawyki, czy to żywieniowe, czy właśnie uwzględniając te wszystkie psychodietetyczne uwagi, również pozbawić swojego, w swoim menu alkoholu i innych produktów, które z całym, z całym, z całą świadomością i całą pewnością można podkreślić, że one nie służą rozwojowi człowieka, wręcz przeciwnie, bardzo szkodzą.
dwa tysiące osiemnastego roku weszła w życie uchwała dotycząca ograniczenia sprzedaży alkoholu między godzinami dwudziestą drugą a szóstą rano. Rok dwa tysiące dziewiętnasty jest pierwszym pełnym rokiem od wejścia w życie tej uchwały. Jakie są nastroje społeczne, reakcje społeczne?
Olsztyn jest jedynym miastem wojewódzkim w naszym kraju, który przyjął ograniczenia związane z godzinową zakazem sprzedaży napojów alkoholowych w sklepach. To jest bardzo duże osiągnięcie. No właściwie bardzo niewiele samorządów w ogóle jakieś próby takich właśnie ograniczeń wprowadziły. To też pokazało pewną polaryzację postaw mieszkańców, bo część mieszkańców nadal uważa, że wszelka forma ograniczania to jest też jakiś zamach na ich wolność osobistą. Oczywiście szanujemy te, te poglądy, ale jednak staramy się tłumaczyć, że dla dobra wspólnego warto takich ograniczeń szukać i warto je wdrażać. Oczywiście przyglądamy się, jak wpłynęła uchwała o ograniczeniu godzin nocnej sprzedaży alkoholu na funkcjonowanie przedsiębiorców, którzy żyją z tego, w jaki sposób wpłynęła na społeczność lokalną. No i tutaj są same dobre wieści. Żaden z przedsiębiorców nie wycofał się i nie ponosi żadnych, żadnych szkód z tego powodu.
Trzeba wyraźnie powiedzieć, że policja dostarczyła nam tych twardych danych, że <clears throat> około czterdzieści procent zmalała ilość interwencji policji w tym okresie po dwudziestej drugiej związanych właśnie z, ze sprzedażą napojów alkoholowych. To przełożyło się bezpośrednio na bezpieczeństwo obywateli, a więc myślę, że olsztynianie doceniają, że tak naprawdę ta pewn-, to pewne utrudnienie dla niektórych tylko osób skutkuje bardzo dobrym efektem, jeśli chodzi o całość społeczności lokalnej.
Przed nami rok dwa tysiące dwudziesty. Jakie są plany na ten rok?
Będziemy starali się bardziej jeszcze profesjonalizować, czyli żeby ta działka profilaktyczna, ale również i terapeutyczna, i taka pomocowa bardzo mocno się profesjonalizowały. No, temu będą służyły oczywiście ogłaszanie konkursów na specjalistów, którzy będą prowadzili działania, które są bardzo odpowiedzialne, na przykład punkt Promyk, sprawa F A S, właściwie F A S D, czyli tego alkoholowego zespołu, spektrum alkoholowego zespołu płodowego, a więc zagrożeń, jakie płyną w związku z piciem alkoholu przez kobiety w ciąży dla ich dzieci i też pomoc tym dzieciom. Zależy nam bardzo na tym, żeby realizatorzy, nasi realizatorzy programów profilaktycznych mieli wsparcie w nas, żebyśmy my byli cały czas ich takim zapleczem merytorycznym, a więc temu będzie służyły, będą służyły kolejne lata naszej, daj Boże, działalności.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.